Przed nami bardzo ciekawy dzień pod względem aktywności zjawisk burzowych na terenie województwa lubelskiego. W dniu dzisiejszym istnieje spora szansa na rozwój bardzo silnych superkomórek burzowych na terenie województwa, ale i na, na całym terenie wschodniej części kraju, jak widać. Warto wspomnieć, że superkomórki są to jedne z najgroźniejszych typów burz, które mogą przynieść szereg zjawisk, jak i tornado nawet. Mamy póki co wczesne godziny popołudniowe. Widzimy obecnie, że już nad pod, Podkarpaciu i Mazowszu coś tam zaczyna powstawać. Konwekcja dopiero tak naprawdę zaczyna startować. Widzimy, że wszystko tutaj się dopiero rozwija. Także zobaczymy, co przyniosą kolejne godziny.
Obecnie jedziemy w kierunku bardzo fajnej superkomórki burzowej, która idzie w moim kierunku. Ona nie jest zbyt silna, ale na pewno bardzo ładnie wygląda. Już teraz widzę mezocyklon. Że jedziemy na miejscówkę, być może miejmy nadzieję, że uda nam się złapać. Jeszcze to burzę zanim się rozpadnie. Ale już teraz wygląda naprawdę fajnie. Lecimy.
Tak właśnie prezentuje się klasyczna superkomórka burzowa, która jest lewą, lewą skrętną superkomórką. Względem innych burz wyraźnie porusza się w lewą stronę. Mezocyklon idzie powolutku w moją stronę. Widzimy tutaj pięknie rozbudowaną chmurę stropową. Strefa opadowania, jak widać, nie jest zbyt szeroka. To jest głównie raczej bardzo lokalny opad, któremu towarzyszą silne opady deszczu oraz być może nawet większego gradu. Widzimy tutaj, że te smugi się tak wyginają w lewą stronę. To świadczy właśnie o silnych prądach zstępujących z tej komórki burzowej. To jest taki klasyczny przypadek superkomórki burzowej. Z tej strony właśnie znajduje się rotujący prąd zstępujący, który napędza tą całą burzę. Potem to powietrze opada właśnie tutaj wraz z opadami i te burze właśnie są najgroźniejsze.
Niestety rdzeń tej superkomórki burzowej przemieszcza się bardziej w stronę Kocka, także myślę, że pojedziemy bardziej w tym kierunku. Zobaczymy jeszcze, czy uda się coś bardziej złapać. Miejmy nadzieję, że się uda. A wygląda naprawdę przepięknie.
Wszystko paruje, czyli musiał być naprawdę potężny opad gradu w tym miejscu. Wow! Spójrzcie, jak to wygląda teraz niesamowicie. Tyły superkomórki burzowej. Coś pięknego. Musimy znaleźć otwartą przestrzeń. Kurde, nic nie nagramy. Tutaj widzimy powalone drzewa. Rozwalone drzewa przez tą superkomórkę burzową. Narobiła trochę szkód. Kurde bele. Ależ ta superkomórka burzowa niesamowicie wygląda. Widzimy naładowanym prądem wstępującym mezocyklon, który cały czas tutaj piętrzy wszystko to do góry. Oraz gwałtowny rdzeń opadowy ze zjawiskiem microburst, który przyczynił się do szkód, które już widzieliśmy. To burza ma naprawdę dużą siłę. Nie ma sensu w to wierzyć. Podjąłem chwilową próbę pościgu tej superkomórki burzowej. Niestety, jak widać, ona znacząco już osłabła i nawet gdyby mi się udało ją dogonić, to tak pewnie nic z niej już by nie zostało. Także już odpuszczamy sobie tą burzę. W kolejnych godzinach być może będą kolejne burze. Także zobaczę, czekam na dalszy rozwój sytuacji. To nie koniec burz na dzisiaj, już tutaj od południowego zachodu po raz kolejny zbliża się ciekawa struktura burzowa, która niedawno dopiero powstała, także ona będzie się prawdopodobnie dopiero umacniać. Zobaczymy, co się z niej rozwinie, już generuje obecnie pojedyncze wyładowania. Idzie w moim kierunku, także my zajmiemy sobie obecnie miejscówkę. Zobaczymy, co uda się złapać. Fajne słońce podczas opadów i już widzimy ładną tęczę. Jak obecnie to wygląda. Widzimy tam, że ten rdzeń opadowy się do mnie zbliża już. Już świata tam dalej nie widać. Zaraz odczujemy uderzenie opadu. Zobaczymy, co dalej. Patrzcie, jaka fajna struktura tutaj powstała. Jakby jakaś linia szkwałowa tu się utworzyła na czele tej komórki burzowej. Tam idzie silniejsza strefa, która idzie w moim kierunku. Także możemy zaraz się spodziewać silnego uderzenia opadów. Jeszcze zobaczymy jakich. Niezłe fale deszczu lecą.
Póki co jest to jedynie silny opad. No zobaczymy, co będzie się zaraz działo. Ależ zlewa. Jak zamiata. W każdą stronę ten opad w ogóle leci. W ogóle wieje od, całkowicie z innego kierunku niż ta burza przyszła. To jest strasznie ciekawe. Patrzcie, co się dzieje. Wow! Ale fale deszczu! Ja pierdzielę! Wow! Co się dzieje? Jak zamiata! To jest właśnie downburst w czystej postaci. Ależ fala. Patrzcie tam, co się dzieje. Ale silny wiatr tam jest. Kolejne fale. Coś pięknego. Jak się okazało, z tej słabej burzy, która była u mnie, powstała bardzo silna superkomórka burzowa. Co widać było już, kiedy przychodziła u mnie. Teraz non stop co, praktycznie cały czas grzmi z tego. Niezła burza. Jak się okazuje, to nie koniec burz na dzisiaj. Już w rejonach tutaj Firleja powstała kolejna komórka burzowa, która prezentuje się coraz lepiej. Tymczasem tutaj od zachodu zbliża się kolejna już dzisiaj superkomórka burzowa. Ona idzie mniej więcej w moim kierunku, także uda nam się jeszcze coś złapać dzisiaj. Tak się prezentuje ta superkomórka burzowa, która poszła bardziej w kierunku Kocka. Świetnie się tutaj rozciągnęła. Niestety już odpuszczamy sobie pościg za nią. Tak dzisiaj złapaliśmy już bardzo dużo materiału, ależ to był udany dzień.